Dzień piąty. Ofiarowanie Maryi Bogu. Tak jak naczynie z gliny jest dziełem tego, który je ulepił, podobnie człowiek jest dziełem Boga, który go stworzył. Ale Bóg stworzył człowieka wolnym, więc od niego pragnie ofiary z tego wszystkiego, co ma i czym jest, a nade wszystko pragnie od niego ofiary z serca. Przez usta mędrca mówi: Synu, daj mi swe serce. Ileż to ludzi nie chce Bogu dać swojego serca, a nawet ci, którzy oddają swoje serce Bogu, czy je ofiarują całe? Nie ofiarują całego, nie ofiarują doskonale, bo ociągają się z tą ofiarą, bo ofiarują jak najmniej, bo chcą odebrać to, co dali, bądź też dają z niechęcią i jakby z przymusem. Maryja poznała obowiązek oddania swojego serca Bogu, dlatego też ofiarowała je doskonale. Oddała serce Bogu od samego początku swojego życia. Od początku swojego istnienia znała Boga i znała tak doskonale, że jak mówi anioł do świętej Brygidy, żaden język nie wypowie, jak doskonale Maryja znała Boga. Więc tak doskonale znając Boga, ofiarowała serce Panu, zupełnie poświęcając się miłości i chwale Bożej. Jak znowu mówi anioł do świętej Brygidy, nasza królowa natychmiast postanowiła ofiarować swoje serce Bogu ze wszystkimi uczuciami i przez całe życie na ziemi. Nikt nie pojmie, z jakim poświęceniem przestrzegała i pilnowała tego, co podoba się Panu. Maryja oddała całe serce Bogu. Oświecona z nieba święta dziewica dobrze wiedziała, że Bóg nie przyjmuje serca podzielonego, ale że chce, aby mu ofiarowano całe według przykazania, które dał ludziom. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego. Więc od pierwszej chwili życia zaczęła kochać Boga ze wszystkich swoich sił i cała oddała się swojemu Stwórcy. Ponadto jej święte serce oczekiwało chwili, kiedy będzie mogła ofiarować się Bogu uroczyście. Wreszcie nadeszła ta upragniona chwila. Przeczysta dziewica, zaledwie trzyletnia, idzie do świątyni jerozolimskiej ofiarować Panu najwcześniejsze chwile swojego życia. Och, jakże radosne było wtedy serce tej miłującej gołąbki. Najpierw upadła na ziemię i ucałowała ją jako ziemię domu Bożego. Potem dziękowała Bogu za łaskę, że pozwolił jej na pewien czas zamieszkać przy świętym przybytku. Na koniec oddała się zupełnie Bogu, ofiarowując wszystkie zdolności, zmysły, rozum, wolę, serce, całą swoją duszę i ciało.
Maryja oddała serce Bogu nie na jedną chwilę, ale na zawsze i nieodwołalnie. Wtedy dla miłości Boga ślubowała dozgonne dziewictwo. Postanowiła poświęcić się służbie Bożej w przybytku pańskim przez całe życie, jeśli taka będzie wola Boża. Na koniec Maryja z wielką radością i niezmierzonym zapałem oddała Bogu swoje serce. Z rozkoszą powtarzała słowa mędrca. Mój miły jest mój, a ja jestem Jego. Słowa te kardynał Igo tłumaczy. Panie i Boże mój, przyszłam tu, aby się Tobie podobać i Ciebie uczcić, na ile mnie stać. Chcę tu żyć i umierać dla Ciebie, jeśli to podoba się Tobie. Przyjmij ofiarę od ubogiej Twojej służebnicy i daj jej łaskę, żeby była wierna Tobie. A święty German pierwszy, patriarcha Konstantynopola, wzywa. Idź więc, Królowo Świata, idź, Matko Boga, idź radośnie do domu Pańskiego. Oczekuj tam zstąpienia Ducha Świętego, z którego poczniesz w swym przeczystym łonie przedwieczne Słowo. Wierzymy, tak jak Maryja, że tylko Bóg może nas uszczęśliwić. Uszczęśliwia On jednak jedynie tych, którzy kochają Go całym sercem. Bo gdzie w sercu jest miejsce na miłość Bożą, jeśli jest ono przepełnione uczuciami ziemskimi? Duszy, która nie poświęci się całkowicie Bogu, zawsze grozi niebezpieczeństwo, że go opuści i zostanie potępiona. Kto natomiast cały odda się Bogu, może być pewny, że od Boga nie odstąpi, ponieważ Pan jest szlachetny i wierny każdemu, kto odda się Mu całkowicie. Dlaczego niektóre osoby żyją początkowo pobożnie, a potem upadają tak nisko, że pozostaje niewiele nadziei na ich zbawienie? Dlaczego tak się dzieje? Bo nie poświęciły się Bogu całkowicie. Ich upadek jest tego dowodem. Nasze serce możemy oddać Bogu w jakimkolwiek jesteśmy stanie. Zanim skończy się miesiąc Maryi, oddajmy nasze serce Jezusowi Chrystusowi. To oddanie serca Jezusowi niech będzie dla nas uroczystym aktem. Wielu świętych zapieczętowało ten akt swoją krwią. Podczas Komunii Świętej, kiedy będziemy przystępować do stołu Pańskiego, złóżmy tę naszą ofiarę w sercu Jezusa przez ręce Maryi. Błogosławiona Maria Wiktoria Fornari doświadczyła dobroci Maryi dla tych, którzy jej się ofiarują. Dwudziestopięcioletnia wdowa z sześciorgiem dzieci cierpliwie poddała się woli Bożej, ale nie była pocieszona.
Pogrążona w tych ucieczkach uklękła u stóp pocieszycielki strapionych i z płaczem zawołała: Weź za swoje te drobne dziatki, najlitościwsza panno. Niestety są sierotami, bo nie mają ojca, a ja jestem za słaba, żeby podołać wszystkim obowiązkom matki. Zaledwie skończyła mówić, objawiła się jej Matka Boża i rzekła: Wiktorio, moja córko, nie bój się. Dzieci i matkę biorę pod swoją opiekę. Będę miała w opiece twój dom. Ufaj mojej dobroci i odtąd myśl tylko, abyś nade wszystko kochała Boga. Obietnica Maryi się spełniła. Wiktoria była szczęśliwa, że mogła widzieć wszystkie swoje dzieci poświęcone Bogu w służbie zakonnej. Dla nich w tysiąc sześćset czwartym roku założyła zgromadzenie głosicielek niebiańskich w Genui, którego powołaniem było oddawać szczególną cześć Matce Bożej. Jej pobożna śmierć, tak jak bogobojne było jej życie, uczy nas, że słodko jest służyć Bogu pod przewodnictwem Maryi. O Maryjo, ofiarowałaś się w świątyni, aby od pierwszej wiosny swojego życia poświęcić się zupełnie miłości Bożej. O przesłodka moja Pani, jakże mi żal, że nie mogę w tym dniu ofiarować Tobie pierwszych lat mojego życia, abym mógł cały poświęcić się służbie dla Ciebie. Za późno dla mnie na to, tyle lat zmarnowałem w służbie światu i moim przewidzeniom, zapominając o Tobie i moim Bogu. Złorzeczę tym smutnym czasom. Lecz ponieważ lepiej późno niż wcale, o Maryjo, ofiaruję się Tobie cały na służbę, bez względu na to, czy będę mógł żyć długo, czy krótko. O Maryjo, tak jak Ty nie chcę przywiązywać się do żadnego stworzenia, ale całą moją miłość kieruję do Stwórcy. O Królowo moja, Tobie poświęcam mój umysł, żeby zawsze rozmyślać o Twojej miłości, mój język, żeby zawsze Cię wielbić, moje serce, żeby Cię zawsze kochać. Przyjmij, o niepokalana dziewico, moją ofiarę, choć pochodzi od nędznego grzesznika. Błagam Cię o to przez pamięć na tę niebiańską pociechę, którą było przepełnione Twoje serce, kiedy ofiarowałaś się w świątyni Pana. A ponieważ zaczynam służyć późno, powinienem odznaczyć się podwójną gorliwością i miłością. Wesprzyj moją nędzę, wypraszając u Jezusa wytrwałość dla mnie w wiernej służbie dla Ciebie aż do śmierci, abym służąc Tobie na ziemi mógł wiecznie wielbić Cię w niebie. Amen. Modlitwy na zakończenie każdego dnia.
Boże, który uwalniając Pannę Najczystszą od grzechu pierworodnego, przygotowałeś w łonie niepokalanej dziewicy godne mieszkanie Twojemu Synowi, przyjmij nasze serdeczne błagania i jak przez przewidzianą śmierć Twojego Syna jednorodzonego zachowałeś Pannę Maryję od skazy grzechu, tak przez jej skuteczne wstawiennictwo pozwól nam przybliżyć się do Ciebie, będąc oczyszczonymi ze wszystkich grzechów. Amen. Boże, pasterzu i władco wszystkich wiernych, spójrz miłosiernie na papieża, którego wyznaczyłeś na głowę Kościoła. Prosimy, spraw, aby słowem i przykładem prowadził powierzony sobie lud Boży do życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O Boże, który jesteś naszą ucieczką i mocą, Stwórco nieba i ziemi, przyczyno świętości, wysłuchaj łaskawie modlitwy Twojego Kościoła i spraw miłosiernie, abyśmy byli pewni otrzymania darów, o które Cię z wiarą prosimy. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Modlitwa świętego Bernarda. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka. Twej pomocy wzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami i Matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale je usłysz łaskawie i wysłuchaj. Amen. Litania Loretańska. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami.
Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza. Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi Twojemu nas polecaj, Twojemu Synowi nas oddawaj.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa Pana, Syna Twojego poznali, przez Jego mękę i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. Ciesz się i wesel, Panno Maryjo, Alleluja, bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, Alleluja. Boże, któryś przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, świat rozweselić raczył, spraw to, prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Pannę Maryję radości żywota wiecznego dostąpili. Przez tegoż Chrystusa Pana naszego. Amen. Modlitwa do świętego Józefa. Módl się za nami, święty Józefie, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Prosimy Cię, Panie, przez zasługi oblubieńca Najświętszej Twojej Rodzicielki, racz nam dopomóc, abyśmy czego przez nieudolność naszą dostąpić nie możemy, przez przyczynę Jego otrzymać mogli, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.